Siema, siema, z tej strony blackluk, a to kolejny odcineczek z gry Rush Wars na moim kanale. Witam was bardzo serdecznie. Na początku chciałem podziękować wszystkim, którzy, którzy wpadacie do mnie na live'y, którzy zostawiacie łapeczki w górę pod filmami, więc bardzo mi miło z tego powodu i cieszę się, że gierka się przyjęła. Na początku oczywiście e, reklama naszego klanu Czarne Owce. Zapraszamy wszystkich chętnych, którzy chcą do nas dołączyć i wspólnie się bawić na live'ach e, i razem wbijać gwiazdeczki i razem walczyć na wojnach. Pierwsza wojna wygrana, e, więc idzie, idzie to w dobrym kierunku. No i mam nadzieję, że niebawem będziecie mogli nasz klan zobaczyć już w topce światowej, e, bo do tego dążymy. Mamy fajnych, dobrych graczy, więc pomalutku, pomalutku do przodu. A co dzisiaj? Słuchajcie, dzisiaj chciałem wam zaprezentować mały opening. Oczywiście nie jest to takie łatwe zrobić opening w tej grze, ale myślę, że będzie to dość ciekawe. Mamy jakieś tam skrzyneczki, mamy skrzynkę z defensywy, mamy dwie te darmowe skrzynki i mamy tutaj taką ofertę brąz, gdzie jest kupienie helikopterek, więc być może, być może się też na to skusimy. No zobaczymy, no zobaczymy, co, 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 co nam z tego wyjdzie. E, więc e, no pomalutku będziemy się brali do otwierania. No i mamy pierwszego tego boksa z defensywy. E, no i no i będziemy go, słuchajcie, klikali. Pomalutku zobaczymy. Złoto. Szeldy, no nie używam ich teraz. Autko. E, no i ta niewidzialność. No, słabiutko, słabiutko. No tutaj akurat nic takiego, co by mi się specjalnie przydało, więc słabo. No to zobaczmy teraz, co z tych darmowych skrzyneczek. Tak, free box, free box. Pyk, lecimy. Są gemy, więc już jest lepiej. Jest goldzik. No, jackpack to mi niepotrzebne, ci też mi niepotrzebni. Jest bokser, super, ekstra. To jest, to jest dobrze. To już jest dobrze, to już jest, to już mi się podoba. Dobra, lecimy z drugą. Pyk. Złoto. To tu nie ma już gemów. Znowu to samo. Są spadochroniarze, ekstra. No to i shotgun, ekstra. No to słuchajcie, no to tutaj z tych free boxów poleciało, poleciało lepiej niż, e, niż z tamtej skrzynki za defensywę, za sto defensyw, no to by się wydawało. No i dobra, bierzemy tą ofertę tego brązika, zobaczymy, co ta helka potrafi. E, tutaj też mortar nam e, mocno dropnie, więc też fajnie, bo używam go w defensywie. Bardzo dobry budynek defensywny. No i chyba mamy możliwość od razu go podniesienia tej heleczki na kolejny level, więc sobie to zrobimy.
E, no i co ona robi w ogóle? Co ta Helka tutaj robi? Jak ona atakuje? Aha, ona zrzuca, zobaczcie, ona zrzuca takie splashowe bomby, ale też wolna dosyć jest. No, zobaczymy, jak to będzie w ataku, ale wszystkie jednostki, które nie strzelają w powietrze, no jak gdyby mm, ta heleczka będzie bezpieczna, mm, bo i mortar, i wszystkie te paniusie granatki i, i inne jednostki, które w powietrze nie strzelają, no tutaj, tutaj nic nie zrobią e, tej naszej Heluni. Więc no wybierzmy sobie jakiś składzik do tego, no weźmy heleczkę, weźmy, weźmy boksera jako tanka takiego na dół, chociaż nie, może bokser to nie jest najlepsze rozwiązanie. Eee, co byśmy tutaj do tego składu dołożyli? A możemy takie, takie combo z autkiem zrobić i jakieś tarcze jako, jako taki taran przed autkiem. Zobaczymy. Weźmy sobie do tego yy, może spadochroniarzy i heala. Może tak, może tak. Spróbujmy tak, polećmy. No to wiecie, to mamy sprawdzić, jak ta Helunia, jak ta Helunia atakuje, e, żebyśmy wiedzieli. Mamy coacha, oczywiście naszego komandera, więc zobaczmy, jak nam to pójdzie. Puścimy sobie tarczę, za tarczami damy autko i heleczkę. I heleczkę może tutaj poleci sobie od tej strony na mortar. Tam chyba mortar nie będzie miał jej zaatakować. No zobaczymy, jak nam to wyjdzie, ale a ta Tesla tutaj się wysunęła. Ło, pada nam ta helka. Chociaż nie, nie padła. Słuchajcie, nie padła. Leci dalej, leci dalej. No i teraz już chyba nic jej nie zatrzyma. Zobaczcie, Helunia sobie poradziła. No i jest mortar, który nic już jej nie zrobi, więc pozostają tylko budynki już do wyniszczenia. No, no daje radę. Jako tako, jako tako, ale dała radę Helka. Więc no może, może to będzie jakaś alternatywa e, nowa dla, dla jakiegoś zbudowania jakiegoś nowego składu. No zobaczymy, no zobaczymy. Ciekawa, ciekawa na pewno kolejna ciekawa jednostka w grze Rush Wars. Więc będziemy sprawdzać. I jeszcze mamy boksika, tutaj otworzymy sobie Rare Boxa, więc mamy goldzika i mamy mortarka. O, to w ogóle nie używam tych ninja boxów. E, I kanona też w tym momencie nie używam, więc... Ale ninja dropnął, więc fajnie. E, zobaczymy, co z ninją będzie na wyższym levelu. No i gwiazdeczki za obronę, e, więc jak najbardziej pozytywnie. Z obrony dużo gwiazdek mi wpada ostatnio, więc fajnie. Więc idzie to, idzie to do góry. Kochani, no to chyba tyle w tym odcineczku.
Oczywiście, jeżeli wam się podobało, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, jeżeli chcecie więcej odcinków z Rush Wars na moim kanale, no to wiecie, co trzeba zrobić. Pu, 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 pu. Łapy w górę, e, subskrybencja walnięta tam pod spodem, żeby ten przycisk nie był czerwony, a szary, dajcie dzwoneczek. No i tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, dziękuję wam serdecznie. Do zobaczenia. Bajo!